Dzisiaj kontynuujemy nasz cykl korony, naszej korony Gór Wielkopolskich. Zaczynamy na rynku w Mosinie i idziemy na Osową Górę. Z tego co pamiętam 131 metrów, góra jak najbardziej godna, żeby znaleźć się w naszej koronie. Zaczynamy z Mosiny. No powiedz coś.
Dzień dobry.
Tylko tyle?
Nie, ja zostawiam na później.
Dobra, <laughs> to idziemy dalej. Czekam z niecierpliwością na to, co mi przekażesz później. Jesteśmy dokładnie na środku rynku mosińskiego. Musimy się kierować w stronę ulicy Wąskiej. To przepiękne miejsce, które chcę ci pokazać, wiesz? Nie byłaś nigdy na Wąskiej?
Nie byłam nigdy w centrum samej Mosiny.
Zobaczcie, jak tu pięknie.
Pięknie.
Ulica Wąska.
Z czego słynie ta ulica?
Z festynów. Tu odbywają się zawsze latem festyny. Byłem na paru, ale nie nagrywałem. Fajne takie targowisko, występy, działania kulturalne. To właśnie jest ulica Wąska. Zobaczcie, rzeczywiście to jest wąska, <laughs> jakby nie mówić. Powinniśmy za chwilę dobić do naszego niebieskiego szlaku, który pokazuję w całości na kanale. Dzisiaj idziemy tylko jego fragmentem, żeby zdobyć górę.
Wydawało mi się, że będzie bardzo ciepło. Po południu, po godzinie 17 okazuje się, że wcale tak nie jest. Ale jest na to rozwiązanie, ponieważ idziemy pod górkę. I zaraz zapewne zrobi mi się bardzo ciepło.
Tak, a górkę już tam widać tak nad domami, lekko zarysowana. To jest właśnie ramię Osowej Góry, którą dzisiaj zdobywamy.
A wiesz, to jest to, co chciałam powiedzieć.
No to ukradłem ci to. W tak pięknych okolicznościach wiosennej przyrody, coś co można tutaj na tym mosińskim odcinku szlaku podziwiać, to na pewno ogrody. No i psy. I jest niebieski szlak tutaj na słupie. Co jest fajnego w naszym takim wędrowaniu po koronie Gór Wielkopolskich? Mianowicie to, że można zacząć tak jak my dzisiaj bardzo, bardzo późno. Latem jest długo, jasno. My w godzinkę tak naprawdę z Mosiny na Osową Górę wejdziemy, a w 2 godzinach zamkniemy całą wycieczkę z powrotem na rynek mosiński, skąd zaczynaliśmy. Także to jest niewątpliwy plus. Możecie zdobyć koronę bardzo szybko.
Schudnąć.
To też.
Ale też plusem tych naszych wycieczek jest to, że nie robimy je tylko w weekendy, ale również po pracy, w ciągu tygodnia.
Tak, no właśnie wróciliśmy z pracy i postanowiliśmy dzisiaj łyknąć kolejną górkę i zdążymy to zrobić przed zachodem słońca. Tu Pożegowska, można by nią iść, ale my skręcamy w mniejszą uliczkę spacerową, gdzie po prostu będziemy szybciej w lesie.
Osowa Góra 131 metrów, już zobaczcie, jesteśmy tam jest dużo niżej, tam jest dużo wyżej. Mamy do niej jeszcze z 600, może 700 metrów. Jest to kulminacja Wielkopolskiego Parku Narodowego. Widoczna ta górka dobrze, chociażby z trasy ekspresowej do Poznania. Patrząc, jadąc do Poznania po prawej stronie. No i co? Górująca nad Mosiną.
Ja już mam dużo w nogach.
No mamy trochę, bo jesteśmy zmęczeni pracą, a idziemy jeszcze po pracy, pracując nogami i nagrywając film.
Ale to jest świetny sposób na odpoczynek.
Ale tak.
To nie jest kwestia tego, że mamy bardzo dużo czasu i że możemy sobie teraz chodzić i nagrywać filmy. Myślę sobie, że jest to kwestia organizacji tego czasu i po prostu wyboru.
Mhm.
Lubimy to.
Tak, 2-3 godziny można zawsze wykroić, zamiast siedzieć przed telewizją, zamiast siedzieć przed telewizorem, można obcować z takimi oto klimatami.
I odpoczywać.
A jeśli chodzi o koronę Gór Wielkopolskich, to mówiliśmy, że będziemy na Kobylej Górze, będziemy na Gontyńcu, to są te górki wysokie, acz nieco dalej od Poznania, a z tych poznańskich to na kanale jest już nasza wędrówka pierwsza z cyklu Korony Gór Wielkopolskich, czyli Góra Morawska. Gdzieś tam w perspektywie Dziewicza Góra, to są razem z Osową Górą trzy wzniesienia w bezpośrednim sąsiedztwie Poznania, które wliczamy oficjalnie naszymi filmami do Korony Gór Wielkopolskich. No a potem będziemy już wędrować dalej. Góra Świętej Jadwigi, na której byliśmy całkiem niedawno, ale chcę pokazać inne wejście z drugiej strony, bo <laughs> poprzednio pobłądziliśmy strasznie. Łaziliśmy zupełnie bez sensu, idąc tam przez pola, knieje, a tam jest fajne wejście, bo potem to wyczaiłem na mapie i się okazuje, że można podjechać, jest taki parking a propos Góry Świętej Jadwigi przy drodze na Osieczną i tam się zostawia samochód i idzie się dosłownie kwadransik i jest się na górze, a myśmy szli ze 2 godziny naokoło.
Ja się zdaję na ciebie.
No ale pokażemy Górę Świętej Jadwigi, która ma 150 metrów, czyli to co dzisiaj plus 19, bo tam ma 131. No a Kobyla Góra, na którą się wybieramy za jakieś 2 tygodnie, no to już jest prawdziwe monstrum, to jest ponad 200 metrów Wielkopolski Giewont, ale to za czas jakiś.
Wyobraź sobie, że moja miła koleżanka Joanna, z którą pracuję i którą serdecznie pozdrawiamy, powiedziała, ale wiesz, góry to są Tatry, to są Karpaty, a gdzie w Wielkopolsce jest korona gór?
Pozdrawiamy.
No i ja proponuję, Jasia, żebyś wybrała się z nami kiedyś na taką wędrówkę.
Zapraszamy.
Podeszła pod taką górkę i wtedy może sama poczujesz, jakie to są górki.
Tak, no robimy coś naprawdę klasycznego, coś co robicie także w Sudetach, czyli przykładowo, jeśli oczywiście tam jest wyżej, ale idziecie na Biskupią Kopę, to zaczynacie w Prudniku na przykład, albo w Głuchołazach, no różnymi wariantami. Zaczynamy też dzisiaj w miejscowości, czyli w Mosinie i wchodzimy na szczyt, który wprawdzie jest niższy, jest niżej, jest bliżej, ale no też można się zmęczyć.
A na końcu będą?
Lody?
Oczywiście. Mnie to motywuje. <laughs> A wiesz, że rok temu o tej porze kończyłeś GSS-a?
Tak, jest rocznica. Akurat na rocznicę mamy Osową Górę, dużo mniejszą górkę, no i razem. A w zeszłym roku miałem przed sobą jeszcze montaż tych wszystkich filmików i w sumie powstało ich chyba z 7 albo z 8. Tak, mniej więcej 2 dni na jeden odcinek. No i wszystkie są na kanale. Najbardziej oglądany jest ten Szklarska Poręba Karpacz. Chyba ten jest najbardziej oglądany, tam prawie 4000 wyświetleń, także bardzo za to dziękujemy. No i mam nadzieję, że będziecie tak samo oglądali te wielkopolskie góry, bo GSS GSS-em, Sudety Sudetami też będziemy je pokazywać, no ale tutejsze góry są jeszcze, mam wrażenie, nieodkryte. I zobaczcie, jest tu puściuteńko. O godzinie której? 18 mniej więcej.
Tak, około 18.
W środku tygodnia, wtorek, można sobie połazić, a jest tutaj sporo na Osowej Górze atrakcji.
No i słuchajcie, jest godzina 18 popołudnie i jest pusta plaża. Nie ma prawie nikogo. Nie można przyjść.
Wtorek, wtorek, wtorek.
A masz na myśli to, że jest tydzień?
Jakby był piątek, no to byłaby zupełnie inna historia.
No tak, ale tak możemy też spędzać czas właśnie.
Z plaży na Gliniankach, tutaj na Osowej Górze, widać doskonale wieżę widokową, zaraz ją pokażemy. I właściwie można uznawać, że ta wieża to jest punkt najważniejszy dla tej góry, chociaż nie jest to najwyższy moment, to ta kulminacja jest w takim miejscu technicznym, którego nie chcemy pokazywać. Natomiast uznaje się, że ta wieża jest takim punktem do zdobycia. Pytanie, czy będzie otwarte, czy będzie można tam podejść, bo czas jakiś temu był tutaj remont.
Tak, jak ostatnio.
Tu na kąpielisku jest kulminacja?
Tak, uznajemy. Bogdana.
Jacek. Było widać? Było. <laughs> Kąpielisko jest tutaj, wygląda to super, tam z tyłu już widać wieżę widokową.
Ona jest taka wielka. Zobacz.
No widzę, widzę.
Piękna.
Zostawiamy plażę przy tej gliniance za sobą. Plaża to nie jedyna dzisiejsza atrakcja. Okrążymy ten akwen. Bardzo fajna taka ścieżka, troszkę górska. Za chwilę ją pokażemy i można wyjść tam przy samym terenie, przy samej wieży widokowej. Zobaczymy, czy będzie otwarta. Nawet jeśli będzie zamknięta, to i tak jest tutaj super ścieżka, którą zaraz pokażemy. Kanał jest górski, musi być trochę górek. Ścieżka właściwie nad samym akwenem, woda jest tam, a tutaj takie piękne zbocza i dzika, półdzika ścieżka. Widać, że ludzie tutaj dreptają, ale sądząc po tym, jak ta ścieżka wygląda, nie ma tutaj tłumów. Nie pamiętam, czy tam przypadkiem wyżej nie ma drugiej ścieżki, wiesz?
Tak, myślę, że tam jest ta taka prawidłowa.
Ta jest nieprawidłowa, ale czasem trzeba też pójść dziką ścieżką.
No brawo. No to teraz ja. Mnie to zajmie zdecydowanie więcej czasu. Nie jestem taką młodą sarenką jak Jacek. Ale też dam radę.
Pomóc ci? Stromo, nie?
Dziękuję, dżentelmenie.
No jesteśmy już dużo, dużo wyżej, ale mamy jeszcze trochę do wejścia. Tam i na prawo. Jakbyś była zmęczona, to są ławki, wyobraź sobie.
Dziękuję, dałam radę.
Cały czas tak naprawdę jesteśmy na kulminacji Osowej Góry i tu jest gdzie po prostu połazić. Moglibyśmy iść kawałek dalej, pokazujemy to w innych filmach, do studni Napoleona. Moglibyśmy pójść jeszcze kawałek dalej do Szwedzkich Gór, do rezerwatu nad Jezioro Góreckie. No mnóstwo, mnóstwo możliwości stąd jest. Dzisiaj tylko kręcimy się od Mosiny do Osowej Góry, ale wiedzcie, że możecie sobie zamiast godzinnej wyprawy zrobić na przykład 4-godzinną, no i zaliczyć te wszystkie miejsca, co myśmy robili już wielokrotnie. Super ścieżka, bardzo ładne tereny. No i chyba robi robotę też to, że w tym przypadku właściwie w kopule szczytowej jest tutaj piękny akwen. Trochę jest infrastruktury turystycznej, co też cieszy i co też jest przydatne. Ja sam robiłem sobie tutaj odpoczynek, idąc po konturach Wielkopolskiego Parku Narodowego i rzeczywiście ta infrastruktura i też otwarty tutaj sklepik taki terenowy, no bardzo się przydał po prostu, bo byłem po 2 godzinach marszu, a przed sobą <laughs> jeszcze miałem 6 godzin. Także to też pokazuję w osobnym filmie. Tam za nami jest wieża, nie wchodzimy na nią, ponieważ jest niestety zamknięta. No cóż, jakiś czas temu uznano, że jest z jakiegoś powodu niebezpieczna. Byłem tam wielokrotnie, nie widziałem żadnego niebezpieczeństwa, no ale tak urzędnicy uznali. Jest ogrodzona, nie można wchodzić. No i tyle. Taka chyba największa atrakcja tej góry, wciąż niedostępna dla turystów.
To jest wersja lightowa, a moja to jest taka, że to jest przepiękne miejsce z bardzo dużym potencjałem. I moje pytanie jest takie, dlaczego tego nikt nie wykorzystuje?
No, remonty trwają latami. Widać, remont wieży też to dotyczy. Szkoda, bo jest tu fajny widok. Nie pokażemy go wam, ale możemy opowiedzieć. Widać praktycznie cały Wielkopolski Park Narodowy. Przebłyskuje gdzieś tam Poznań, te najwyższe budynki, ale delikatnie bardzo, bo stąd do Poznania jest 10-12 km tak w linii prostej, żeby nie wchodzić.
Wygląda jak skansen. <laughs>
<laughs> Tak. Tutaj rzeczywiście byłem parokrotnie. Jeszcze wtedy nie nagrywałem, ale na takich, tak na pocieszenie, słuchaj, mogę powiedzieć to, że mamy takie wieże na naszych kanałach podobne, chociażby super obiekt przy Osiecznej, gdzie tam jeszcze były wieże.
O tak.
Tam byliśmy, Dziewicza Góra. No można poszukać na kanale, na którym jest już 90 filmów z różnych miejsc, na pewno na kilku są wieże widokowe.
No i w Luboniu, na szachtach.
No i na szachtach, tak. Tam zaczynałem o świcie pewnego razu i szedłem do centrum Poznania. Z 15 km wtedy zrobiłem. No jest trochę tych wież na kanale, gorąco Wam je polecamy. Trochę też na odcinku Głównego Szlaku Sudeckiego, o którym dzisiaj mówiliśmy. I jest też trochę Na okrążeniu Kotliny Kłodzkiej dookoła, tam na Trójmorskim chociażby wierchu jest wieża widokowa bardzo fajna. Gorąco Wam polecamy i zachęcamy. Szkoda, że akurat tu nie można wejść, jest płot, jest ogrodzone, ale są inne i na te polujcie.
Komar.
Będziemy na Dziewiczej, będziemy na wieży. Wybieramy się na Kobylą Górę, to już obiecane, przyklepane na 100%, a kolejny film.
Tradycyjnie już za tydzień w piątek o godzinie 16.
Do zobaczenia.
Ładnie?
No ładnie, może być. Trójka z plusem.
Tak, może być. To się wytnie. Za Koninem była jeszcze taka wieża, na którą nie weszliśmy, bo też było coś pozamykane.
Złota Góra, Złota Góra, tak, tak. Też była zamknięta z jakichś powodów remontowych, więc zrezygnowaliśmy, porzuciliśmy tamtą wędrówkę, a zapomniałem dodać, że w sumie Złota Góra jak najbardziej, jeśli tą wieżę pod Koninem wyremontują w końcu, to jest jak <laughs> najbardziej w koronie naszej wielkopolskiej, bo ona ma tam prawie 200 metrów, tyle co Gontyniec mniej więcej, więc jest dużo wyższa od tej dzisiejszej 131 metrów.
A za tydzień tradycyjnie o godzinie 16 kolejny odcinek Gór na Nizinach.
Żegnamy się po raz drugi. Ciekawe, czy będzie trzeci <laughs> raz.
<laughs> Tego się już nie wytnie.
To, co pokazaliśmy, chcieliśmy wam pokazać widok i świetny jest. Chciałem użyć brzydszego słowa. To jest takie postscriptum, bo mieliśmy się dzisiaj 3 razy żegnać. Z Pożegowa przepiękny widok. Kamera tego nie pokazuje, ale naprawdę warto, warto tutaj stanąć i zachwycić się tymi lasami widocznymi z Góry Pożegowskiej waszym okiem, bo zobaczcie, kamera tego tak do końca nie widzi. Tam daleko w oddali Mosina w dole i te lasy za nią daleko. Specyfika kamery jest taka, że nie obejmuje tego, ale wierzcie nam na słowo, że tak jest.
Tak, a poza tym zauważyłam, że tutaj podjeżdżają, to jest, wysoka jest ta góra, że podjeżdżają rowerzyści właśnie tutaj, zakręcają i zjeżdżają w dół. I podjeżdżają.
Sam tak robiłem.
Też tak robiłeś?
Mhm.
Ona jest bardzo stroma, szkoda, że tego nie możemy wam pokazać, ale schodząc ja już się cieszę.
Możemy się pożegnać po raz trzeci.
Tak.
Pa, pa.